Pokój, dobro. W świecie, w którym możemy w dowolnej porze, w dowolnym miejscu oglądać prawie że wszystko, istnieją jeszcze takie wydarzenia, do których dostępu praktycznie nie mamy. Nie może tam wejść żadna kamera, nie ma mowy o jakichkolwiek transmisjach live. Jedyne, co możemy, to sobie wyobrazić lub polegać na rekonstrukcjach filmowych, ale one zawsze zawodzą. Dzisiaj chciałbym właśnie o takim wydarzeniu nieco opowiedzieć. Mowa jest o konklawe. siódmego maja, w najbliższą środę, rozpocznie się konklawe, czyli wybór Ojca Świętego, następcę zmarłego papieża Franciszka. Z tej okazji przygotowałem dla Was dziesięć ciekawostek, informacji, które warto wiedzieć. A więc zaczynamy. Aura sekretu otaczająca konklawę wynika z tego faktu, że nie możemy zajrzeć do środka. I w tym wypadku nie dziwi nas sama nazwa, bo z łaciny cum clave oznacza pod kluczem. I tak też się dzieje. Ta praktyka wzięła się już z trzynastego wieku, gdzie w Viterbo kardynałowie zebrali się, aby wybrać papieża, ale nie mogli się zdecydować. Trwało to aż trzy lata. Trzy lata. I wtedy pojawia się on, franciszkanin, Bonaventura z Bagnoregio, który zaproponował następujące metody. Pierwsza, zamknijmy kardynałów w sali głosowań. Druga, ograniczmy im racje żywnościowe. I trzecia, wybierzmy papieża per compromissum, czyli przez kompromis. Wybierzmy mniejszą grupę kardynałów, która po prostu dokona tego wyboru. Oczywiście, ile w tym było prawdy? Różne zapiski historycznie różnie to relacjonują. Jednakże wiemy, że po tych wyborach nastąpił pontyfikat papieża Grzegorza dziesiątego i to on, reagując na te wydarzenia z Viterbo, zainicjował konklawę, czyli forma wyboru papieża taką, jaką dziś znamy, która z niewielkimi modyfikacjami przetrwała aż do dziś. W momencie śmierci lub abdykacji, rezygnacji papieża, Kościół wchodzi w okres sede vacante, to jest pusty tron lub nieobsadzona stolica. Realizuje bardzo precyzyjny scenariusz, krok po kroku. Władzę wówczas w Kościele przejmuje kolegium kardynalskie, a tak zwany Kamerling zarządza dobrami Stolicy Apostolskiej.
Pierwsze dziewięć dni nazywamy nowendiales. Wówczas każdego dnia odbywa się msza żałobna za zmarłego papieża. Między czwartym a szóstym dniem musi odbyć się pogrzeb. Natomiast między piętnastym a dwudziestym dniem ma miejsce właśnie konklawe. Kiedy był najdłuższy okres sede vacante w historii Kościoła? Właśnie we wcześniej wspomnianym Viterbo. Trwał on prawie trzy lata, dokładnie dwa lata, dziesięć miesięcy i kilka dni. Konklawe odbywa się w miejscu absolutnie wyjątkowym, w Kaplicy Sykstyńskiej, która powstała już w piętnastym wieku. Znajdziemy tam niesamowite freski Michała Anioła, najważniejsze wydarzenia Starego i Nowego Testamentu, a także znane, słynne freski Sąd Ostateczny czy Stworzenie Adama. I choć sama Kaplica Sykstyńska nie powstała po to, aby tam właśnie odbywały się konklawe, to już pierwsze takie zdarzenie wydarzyło się w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym drugim roku. A pod koniec dziewiętnastego wieku, od końca dziewiętnastego wieku precyzyjnie mówiąc, już wszystkie konklawy mają właśnie miejsce w Kaplicy Sykstyńskiej. Co więcej, nie wolno tam wnosić żadnego nagłośnienia, żadnego mikrofonu. Aura tajemniczości musi być zachowana aż do końca. A zatem jak komunikują się kardynałowie w tak wielkiej przestrzeni? Mają bardzo prosty, ale sprytny sposób. Na środku kaplicy stoi jeden kardynał, przewodniczący na początku. Jeszcze jeden kardynał stoi na końcu kaplicy sykstyńskiej. Ten ze środka kaplicy i z końca powtarzają wszystkie komendy i polecenia kardynała, który przewodniczy. I w ten sposób, bardzo prosty, ale skuteczny, kardynałowie się komunikują. Na dachu kaplicy sykstyńskiej na czas konklawe jest instalowany już ten legendarny komin. To w nim spalane są karty z głosowań kardynałów. I to właśnie ten komin obwieszcza światu, czy już został wybrany papież, czy jeszcze musimy chwilę poczekać. Co więcej, eksperci od lat zastanawiają się, modyfikują, myślą, ulepszają, jakie chemikalia użyć, aby ten komin, który obwieszcza światu tak ważną wieść, był jak najbardziej czytelny. Niestety wszystko nadaremnie, ponieważ co konklawe ma miejsce jedno i to samo zjawisko, tak zwane fumata incerta, czyli niepewny, niejasny dym. Zastanawiamy się, czy ten dym już jest biały, czy lekko szary, a może bardziej czarny. I takie najbardziej pamiętne wydarzenie to rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty ósmy, kiedy ludzie oglądając, czekając na nowego papieża, Widzą biały, ulatniający się dym, a więc euforia. Wszyscy się uradowali. Zaczęli się ludzie zbiegać na plac Świętego Piotra. Spikerzy ogłaszają światu, mamy nowego papieża. I tu nagły zwrot akcji. Dym zaczyna się robić czarny. Efekt? Na papieża jeszcze chwilę trzeba było poczekać. Każdy urzędujący papież musi zadbać, aby liczba kardynałów elektorów wynosiła około stu dwudziestu. To właśnie kolegium kardynałów elektorów wybiera następcę Świętego Piotra, nowego papieża. Dzisiaj takich kardynałów elektorów mamy stu trzydziestu pięciu. Jest to najwięcej w historii. Ale też już dziś wiemy, że dwóch nie dojedzie na konklawę. Wyraziło swoją rezygnację. A więc spośród stu trzydziestu trzech uczestników nominowanych przez papieża Jana Pawła drugiego jest czterech, przez papieża Benedykta szesnastego dwudziestu jeden, a przez papieża Franciszka stu osiem. pięćdziesiąt jeden pochodzi z Europy, szesnastu z Ameryki Północnej, czterech z Ameryki Środkowej, siedemnastu z Ameryki Południowej, dwudziestu trzech z Azji, osiemnastu z Afryki i czterech z Oceanii. Z Polski mamy czterech elektorów: kardynałowie Stanisław Ryłko, Kazimierz Nycz, Konrad Krajewski oraz Grzegorz Ryś. Najstarszy kardynał elektor to Hiszpan Carlos Osoro Sierra, który szesnastego maja ukończy osiemdziesiąt lat, a najmłodszy pochodzący z Ukrainy Mykola Bychok, który ma czterdzieści pięć lat. Konklawe zatem będzie nie tylko międzypokoleniowe, ale niesamowicie globalne. Prawo wejścia na konklawę mają nie tylko kardynałowie elektorzy. Są tak zwani konklawiści. To te osoby, które dbają o całe techniczne zaopatrzenie. A więc skład takich konklawistów wchodzi przede wszystkim sekretarz Kolegium Kardynałów, który jest odpowiedzialny za dokumentację, mistrz ceremonii oraz dwóch innych ceremoniarzy. To oni odpowiadają za liturgię. Co więcej, są też spowiednicy, dwóch zakonników zakrystianów, dwóch lekarzy oraz cały personel, który zadba o posiłki i porządek. Co ciekawe, wszyscy ci konklawiści już to zrobili i muszą zrobić przed każdym konklawe, co mianowicie złożyć i wygłosić uroczystą przysięgę tajemnicy.
I teraz zaczyna się najważniejszy etap, czyli głosowanie. Kardynałowie wchodzą do kaplicy sykstyńskiej. Następnie każdy z nich podchodzi do ewangeliarza, który znajduje się w centrum kaplicy sykstyńskiej. Tam dotykając ręką składa przysięgę. Między innymi tą, że będą strzec tajemnicy konklawe pod karą ekskomuniki. Gdy każdy kardynał złoży taką przysięgę, mistrz ceremonii wygłasza znaną formułę extra omnes, czyli wszyscy na zewnątrz. I wówczas gasną lampy kamer. Wszyscy wychodzą, zostają tylko sami kardynałowie oraz sześć innych osób, konklawistów, którzy i tak przed samym głosowaniem będą musieli opuścić kaplicę. Każdy kardynał ma tylko jeden głos. Aby wybrać nowego papieża, należy zdobyć dwie trzecie głosów. A więc w tym wypadku jest to liczba osiemdziesięciu dziewięciu głosów. W wypadku otrzymania wymaganej liczby głosów drzwi kaplicy sykstyńskiej otwierają się. Wchodzi sekretarz kolegium kardynałów oraz mistrz ceremonii razem z dwoma swoimi innymi ceremoniarzami. Następnie przewodniczący kolegium podchodzi do kandydata i zadaje mu pytanie, czy akceptujesz wybór. Po akceptacji następuje następne pytanie. Jakie imię chcesz przybrać? I od tego momentu Kościół katolicki ma nowego papieża. Ale zanim papież ukaże się światu, wchodzi do tak zwanego pokoju łez. To jest ostatni moment, gdzie może dać upust swoim emocjom, wymodlić się, wypłakać. I tam też czekają na niego trzy białe sutanny w różnych rozmiarach. Jedną przywdziewa, następnie wraca do kaplicy sykstyńskiej, gdzie kardynałowie oddają mu homagium. Zostaje już tylko sama procesja na lodzie Bazyliki Świętego Piotra, gdzie wybrzmi habemus papam i świat ujrzy nowego papieża. Słowo papabile oznacza tego, kto może zostać papieżem. Prawdopodobny kandydat. I co konklawe, media, watykaniści, a nawet bukmacherzy prześcigają się w nazwiskach, typują, obstawiają, analizują. Drodzy, nie dajmy się w to wciągnąć. Pamiętajmy, że dla nas, katolików, jest to wydarzenie przede wszystkim duchowe i liturgiczne. Jest to czas na modlitwę, a nie jakieś kalkulacje polityczne, spekulacje. Pamiętajmy, że wybierany jest dla nas pasterz, że w tym miejscu działa Duch Święty, a nie tylko i wyłącznie jakaś polityka.
Dlatego zamiast tracić czas na spekulacje, otoczmy kardynałów naszą modlitwą. To jest to, co możemy zrobić. Modlić się o przyszłego papieża. A jeśli ktoś potrzebuje twardych danych, okej, podejmuję wyzwanie. A więc badania potwierdzają, że tylko cztery procent typowań wszelkich mediów i spekulacji do tej pory w historii Kościoła sprawdziło się. Tylko cztery procent. A zatem to w ogóle nie ma sensu. W całym poczecie papieży żaden z nich w dniu wyboru nie był osobą świecką. Ale czy to w ogóle jest możliwe, że osoba świecka może zostać wybrana na papieża? Okazuje się, że teoretycznie tak. Pod prawnym terminem eletto privo del carattere episcopale znajdują się także osoby świeckie. Jednakże muszę szczerze powiedzieć, ten scenariusz jest bardzo mało prawdopodobny, bo już od ponad pięciuset lat papieżem zostaje jeden z kardynałów elektorów, a więc wybierają go spośród siebie. Mam nadzieję, że taki krótki przewodnik po konklawe przypadł Wam do gustu. A jeśli chcecie bardzo zgłębić temat, polecam Wam niesamowitą książkę księdza Przemysława Śliwińskiego pod tytułem Konklawe – Tajemnica wyborów papieskich. Jest to prawdziwa kopalnia wiedzy. Znajdziecie tam masę konkretu, informacji, ciekawostek, których nie byłem w stanie tutaj nawet poruszyć. Gorąco polecam. A zatem teraz czas, aby Wam podziękował i do zobaczenia. Ciao!